Wejdź na www.angielskizmarcinem.pl i zostań moim uczniem. Kochani, jest już grubo po 23, kiedy kręcę dla Was tą lekcję. Ale dałem Wam słowo, że codziennie będzie nowa lekcja i nowa lekcja codziennie będzie. Dzisiaj jest już czwarta część naszego siedmiodniowego wyzwania, czyli zostały tylko 3 lekcje na koniec. Pierwsza lekcja była o idiomach. Link do niej znajdziecie na górze. Druga lekcja była o różnicach pomiędzy few, a few, little i a little. Trzecia z kolei lekcja, to najbardziej hardkorowa do tej pory, była o angielskich przysłowiach i o tym, jak brzmieć genialnie po angielsku. Ale pomimo tego, że jest taka godzina, jestem zajarany tą lekcją, ponieważ dzisiaj będzie o czasach, a czasy to jest moja poezja, to jest coś, o czym mogę nawijać do Was godzinami. Moi uczniowie, jak mnie widzą, mówią tylko nie o czasach, Marcin. Ja mówię o czasach, kochani, bo czasy to jest to, po co żyjemy. Tak, jestem zajarany dzisiejszą lekcją i będziemy się na pewno świetnie, świetnie, świetnie bawić. Wow, Marcin, jak ty to zrobisz w 10 minut? A zrobię. Wiecie, jak to zrobię? Powiem wam o najważniejszych użyciach tego czasu. W każdym z czasów zbuduję zdanie twierdzące i pytanko. Wow, Marcin, to będzie trwało pół godziny. Nie, to będzie trwało maksymalnie 14 minut. Zobaczymy, w ile się wyrobię. Myślę, że maks 14. A na koniec jeszcze, oprócz tego, że opowiem wam o najważniejszym użyciu tego czasu. Oczywiście nie o wszystkich użyciach, bo to jest kopalnia złota, wiedza o wszystkich użyciach tych czasów. Później zbuduję zdanko twierdzące i pytanie w tym czasie. A na koniec jeszcze, jak już sobie opowiemy o wszystkich tych czasach, będzie quiz, kochani. Jak zawsze was ulubiony quiz. Tym razem w quizie będzie 12 pytań. Jeżeli będziecie mieli 12 na 12, koniecznie do mnie napiszcie, mam dla was świetną nagrodę. Pamiętajcie proszę o łapkach w górę, jeżeli myślicie, że jestem cool, albo łapkach w dół. Mam nadzieję, że więcej będzie łapek w górę niż w dół. No ale trudno, nie mogę sobie oceniać przecież, no nie wypada, nie wypada. Bez zbędnego przedłużania. Gotowi na najfajniejszą lekcję o czasach w języku angielskim w waszym życiu? Ja jestem gotowy. 3, 2, 1, zaczynamy!
Angielski z Marcinem.
Present Simple. Present Simple jest czasem, którego używamy wtedy, kiedy mówimy o rzeczach, które robimy z jakąś regularnością albo które się powtarzają. Na przykład, że chodzimy do pracy codziennie, że sprzątamy mieszkanie bardzo często, że nigdy czegoś nie robimy. Do tego właśnie używamy czasu Present Simple. No i teraz spróbujmy sobie przetłumaczyć jedno zdanko. Chodzę do pracy 3 razy w tygodniu. I go to work 3 times a week. Jak często ona chodzi do pracy? How often does she go to work?
Present continuous. Present continuous
jest czasem, który mówi nam głównie o tym, co robimy teraz w tym momencie. Czyli na przykład teraz piję kawę, teraz idę do pracy, teraz rozmawiam z moją narzeczoną. W tym momencie piję kawę.
I am drinking coffee.
Co teraz robisz? What are you doing? Past Simple. Past Simple jest czasem, który mówi o przeszłości, o rzeczy, którą wykonaliśmy kiedyś w przeszłości i ona już jest zakończona. Wczoraj poszedłem do kina. I went to the cinema yesterday. Poszedłeś wczoraj do kina? Did you go to the cinema yesterday? Past Continuous. Past Continuous jest z kolei czasem, który mówi nam o tym, co robiliśmy w danym momencie w przeszłości. Czyli na przykład wczoraj o 16 jadłem obiad. I was eating dinner yesterday at 4 p.m. Co robiłeś wczoraj o 16? What were you doing yesterday at 4 p.m.? Present Perfect. Mój ukochany Present Perfect. Kochani, Present Perfect jest czasem, który mówi nam o tym, co zrobiliśmy i mamy jeszcze szansę zrobić, albo o tym, co stało się niedawno i teraz widzimy tego efekt. Upuściłem zapalniczkę i jest upuszczona. I have dropped the lighter. Dzisiaj wypiłem 3 kawy. I have drunk 3 coffees today. No i pytanko, ile kaw dzisiaj wypiłeś? How many coffees have you drank today? Present Perfect Continuous. Present Perfect Continuous jest czasem, który mówi nam o tym, że robimy coś przez jakiś okres czasu, albo o tym, że przed chwilą wykonywaliśmy jakąś czynność, ale nie interesuje nas efekt tej czynności, tylko to, że tą czynność wykonywaliśmy. Czyli na przykład uczę angielskiego od 15 lat. I have been teaching English for 15 years. Przed chwilą malowałem pokój i jestem cały ufajdolony farbą. I have been painting my room. Od jak dawna uczysz angielskiego? How long have you been teaching English? Past Perfect. Past Perfect używamy wtedy, kiedy opowiadamy historię z przeszłości i chcemy powiedzieć, że coś się wydarzyło przed danym momentem w tej historii. Czyli na przykład, kiedy przyszedłem do domu, mój ojciec skończył już pracę. When I came home, my father had finished his work. Czy twój ojciec skończył już pracę, kiedy przyszedłeś do domu?
Had your father finished his work when you came home? Past Perfect Continuous, który mówi nam głównie o tym, że jakąś czynność wykonywaliśmy przez jakiś czas w przeszłości. Czyli na przykład, kiedy przyszedłem do domu, moja dziewczyna pracowała przez 4 godziny. When I came home, my girlfriend had been working for 4 hours. Jak długo pracowała twoja dziewczyna, kiedy przyszedłeś do domu? How long had your girlfriend been working when you came home? Future Simple jest czasem, który mówi o naszych spontanicznych planach na przyszłość. Czyli na przykład, pójdę sobie do kina dzisiaj wieczorem. I will go to the cinema this evening. Co będziesz robił w przyszły weekend? What will you do next weekend? Future Continuous. Future Continuous mówi nam o tym, że będziemy wykonywać daną rzecz o określonej godzinie. Czyli na przykład, jutro o 16 będę pracował. Tomorrow at 4 p.m. I will be working. Co będziesz robił jutro o 16? What will you be doing tomorrow at 4 p.m.? Future Perfect. Future Perfect jest zakręconym czasem, który mówi nam o tym, i teraz uwaga, zoom na moją twarz, ile razy zrobię coś do końca danego okresu czasu. Czyli na przykład, do końca dnia wypiję 4 kawy. By the end of this day, I will have drunk 3 coffees. Widzicie? Do końca dnia wypiję 3 kawy i będę je miał wypite. Ile lekcji będziesz miał do końca dnia? How many lessons will you have had by the end of the day? Future Perfect Continuous. Future Perfect Continuous mówi nam o tym, przez jaką ilość czasu będziemy wykonywać daną czynność w przyszłości. Huhu, żelazna logika. Jutro o 16 będę jechał samochodem przez 3 godziny. Tomorrow at 4 p.m. I will have been driving a car for 3 hours. Jak długo będziesz uczył jutro o 17?
How long will you have been teaching tomorrow by 5 p.m.? Kochani, teraz jeszcze w ramach powtórki odmienię Wam jedno zdanie przez wszystkie czasy angielskie. Gotowi? Zaczynamy! Pracuję codziennie. I work every day. Pracuję teraz. I'm working now. Pracowałem wczoraj. I worked yesterday. Wczoraj o 16 pracowałem. I was working yesterday at 4 p.m. W tym tygodniu pracowałem 3 razy. I have worked 3 times this week. Dzisiaj pracuję od 3 godzin. I have been working for 3 hours today. Kiedy przyszedłem do domu, mój tata skończył już pracę. When I came home, my father had finished his work. Kiedy przyszedłem do domu, mój tata pracował przez 3 godziny. When I came home, my father had been working for 3 hours. A pójdę sobie do pracy. I will go to work. Jutro o 16 będę pracował. Tomorrow at 4 p.m. I will be working. Do końca tygodnia będę pracował 3 razy. I will have worked 3 times by the end of this week. Jutro o 16 będę pracował przez 3 godziny. Tomorrow at 4 p.m. I will have been working for 3 hours. A teraz nadszedł czas na... Maluję pokój raz w roku. I paint the room once a year. Maluję pokój teraz. I am painting the room now. Malowałem pokój wczoraj.
I painted the room yesterday. Wczoraj o 16 malowałem pokój. I was painting the room yesterday at 4 p.m. W tym roku pomalowałem pokój dwa razy. I have painted the room two times this year. Maluję pokój od 2 godzin. I have been painting the room for 2 hours. Kiedy przyszedłem do domu, mój brat pomalował już pokój. When I came home, my brother had painted the room. Kiedy przyszedłem do domu, mój brat malował pokój przez 3 godziny. When I came home, my brother had been painting the room for 3 hours. A pomaluję sobie pokój. I will paint the room. Jutro o 8 będę malował pokój. I will be painting the room tomorrow at 8 a.m. Jutro o 8 będę malował pokój przez 2 godziny. I will have been painting the room for 2 hours tomorrow by 8 a.m. Do końca roku pomaluję pokój trzy razy.
I will have painted the room three times by the end of the year. No i jak, kochani, jaki jest wynik na 12? Mam nadzieję, że 12. Jeżeli jest 12, jesteście przearcykozakami, jeżeli chodzi o język angielski. Jeżeli nie jest 12, nie martwcie się, to jest naprawdę trudny materiał. <laughs> Ale jeżeli chcecie być mistrzami, mam dla Was taką małą autoreklamę. Stworzyłem kurs na temat czasów. Jest dostępny na www.angielskizmarcinem.pl. Szczerze polecam. Widzicie, można uwinąć się ze wszystkimi czasami w niecałe 20 minut. Nie wiem, ile ten filmik jeszcze zajmie, ale myślę, że niecałe 20 minut. Dziękuję, kochani, za czwartą część wyzwania. Dziękuję za cały pozytywny feedback, jaki macie. Wszystkie tamte poprzednie filmy mają na tą chwilę, nie wiem, czy tam dalej ktoś kliknie, ale na tą chwilę mają 100% pozytywnych łapek w górę. A jest ich dziesiątki, jeżeli nie setki w ogóle, więc naprawdę super, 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 super motywujecie mnie do dalszego działania. Widzimy się jutro, tak jak zawsze o 18:00, z nową dawką angielskiego z Angielski z Marcinem. Nie mogę się doczekać, tak jak zawsze. Jesteście najlepsi, trzymajcie się, do zobaczenia.